Rok 1928. Janka Pilchowa, czyli córka Agnieszki Pilchowej. Wiersz pod tytułem Kędy. Niesamowity wiersz niesamowitej osoby, która... Posłuchajcie. Kędyż będą te kraje i ziemia ta jedyna, gdzie wszelka myśl ustaje, gdzie żadnej walki nie ma, aby nie kochać siebie i aby nie być niczem, i światło mieć na niebie i niebu płonąć zniczem. By szczęścia nie miłować, niedoli się nie żalić, nie burzyć, nie budować, gdzież, w jakiej ziemskiej dali, aby nie pragnąć cienia, aby nie kochać słońca, gdzież będzie taka ziemia, gdzież spokój ten bez końca. By nie mieć do stracenia osoby ani sprawy, mieć słodycz z opuszczenia, gdzież świat jest tak łaskawy. Rok 1934. Tomira Zori, De Profundis. O duchu we mnie trwający, spraw bym z miłością wybaczyć mogła krzywdy od nocy czarniejsze, które krzyżują we mnie człowieka. Spraw, by moje usta uśmiechały się radośnie i oczy patrzyły pogodnie i jasno, gdy cierpienie przechodzące ludzką miarę oplata me serce. Spraw, by krok mój był lekki i czoło wzniesione, gdy upadam pod ciężarem niewidzialnego krzyża. Spraw, by dłonie moje niosły ukojenie wtedy, gdy ukojenia sama nie znam. Spraw, bym, będąc śmiertelnie znużoną, nie ustawała w służeniu światłu jedynego, które się przejawia poprzez tysięczny kształt ludzki, zwierzęcy i roślinny. I gdy stopy moje krwawią ostre kamienne ścieżki, spraw, by łzy nie przysłoniły mi wizji Twej promienistej gwiazdy. Spraw, by ból i cierpienie, udręki i radość, szyderstwa i samotność stały się stopniami, po których wstępując, zjednoczę się z Tobą, o jedyny, wszechmądry i promienny. Rok 1927. Maria Florkowa. Droga do siebie.
Miał zaledwie 26 lat, gdy światło jego oczu zagasło na zawsze. Z pola walki przeniesiono go rannego, ze słabymi oznakami życia jednak nie dostąpił łaski litościwej śmierci. Po kilku miesiącach wrócił zdrów i silny pod dach rodzinny, tylko wzrok stracony był na zawsze. Wraz z cudem zdrowych oczu odeszło od niego wszystko, co stanowiło główny urok życia. Paweł był malarzem i na swych płótnach rozsnuwał najpiękniejsze sonety barw, hymny świateł i ciche, pełne ukojenia kołysanki perlistych wodospadów. Jego kwiaty śpiewały o dalekich siostrach, gwiazdach, a zadumane świetliste oczy driad i rusałek były jedną symfonią tęsknoty. Teraz otoczyła go martwota i pustka. Ludzi nie rozumiał, bliższe mu były mgławice gwiezdne niż serca swoich bliskich, a oto ze wszystkich darów życia pozostawiono mu tylko to, co lekceważył zawsze, współczującą przyjaźń rodziny i towarzyszów broni. Cierpiał jak uwięziony lew w ciasnej klatce. Milczeniem osłaniał długie, niekończące się noce mroku i walki ze sobą samym. Dlaczego i za co? Za co? Nie był złym, nie był i dobrym. Żył dla siebie, dla swego piękna. Dlaczego odebrano mu jego cudowny świat barw i świateł, a pogrążono w wieczystym mroku? Za co karze go Bóg? Znał przecież jego serce i wiedział, że nie było w niem nic godnego pogardy, godnego tak bezwzględnej kary. Życie własne wydawało mu się nie tylko karą, ale wielkim nieporozumieniem pomiędzy nim a Bogiem, w którego wierzył na swój sposób. Cóż za pożytek masz ze mnie, o ty wielki i mądry? Czyż nie byłoby lepiej, gdybym już dawno cicho spoczywał w ziemi? Był jednak na tyle rycerzem o hardej duszy, że o tchórzostwie samobójstwa nie myślał. Pierwszą pokusę zwalczył zwycięsko, a poczucie wewnętrznej siły dało mu zachętę do walki przy każdym nawrocie podobnej myśli. Śmierć jest ukojeniem, szeptał mu jakiś głos kusząco. Śmierć? Czemże jest śmierć, by mogła wyrównać rany duszy? Czyż ktoś będący poza mną ma moc ulżenia mnie? Ja sam jestem władcą swego szczęścia i przez śmierć do królestwa własnego nieba nie wejdę. Droga jest gdzieś bliżej, ale gdzie? Kto mi ją wskaże?
Przyszedł wreszcie dzień, gdy zrozumiał i to jeszcze, że całe cierpienie przeszłości było zaledwie łagodnym zboczem góry wobec przepaści, na dnie której nagle się znalazł. Do domu rodziców Pawła przyjechała dawna towarzyszka zabaw, młodziutka, piękna Inga. Paweł nagle pojął, że nie tylko stracił wzrok, ale że stracił wszelkie prawo do szczęścia osobistego. Cudowna, młodzieńcza miłość stanęła przed nim na krótką, o jakże krótką chwilę, by leciutko, z litością uśmiechnąć się i odejść bezpowrotnie. Czemże jest miłość, dumał Paweł, jeśli nie może znaleźć drogi poprzez ślepe oczy do świątyni ducha? Czyż nie jest raczej złudzeniem, kłamstwem zmysłów lub szatą arlekina ukrywającą próchno pożądań? Miłość? Nie rozumiał jej. Zdawała mu się okrutną królową na niezdobytej górze, a pragnął, by stała się głodną żebraczką, którą może przygarnąć do piersi każde stęsknione serce. Wielki ból wiedzie silne duchy do wyzwolenia. Powoli Paweł zaczął wstępować na dziwne szczyty, gdzie radość kwitła jak kwiat u skraju drogi. Wystarczało chcieć, a już wonne białe kwiatki kojącą pieszczotą studziły rozpalone skronie. Paweł nie widział błękitu nieba, ale sam stawał się błękitem. Miał w sobie pokój pozaświatowy, ponadziemski. Życie podchodziło do niego w zupełnie nowej formie. Nie widział jego zmiennych barw, ale rozumiał istotną treść. Było ono walką o wyzwolenie. Im ktoś mocniej jest spowity więzami materii, która stanowi złudę prawdziwego życia, tem cierpienie jego jest głębsze. Więzy owe wywołują ból, ale człowiek nie chce zrozumieć źródła swego bólu. Oskarża nieistniejącego przeciwnika, że z nim igra, podczas gdy on sam zatyka w ziemię sztylet i rzuca się na jego ostrze. Potworna wizja stanęła przed świadomością duchową Pawła. Oto ujrzał nagle tysiące tysięcy rąk wyciągniętych przed siebie gestem pragnienia i wezwania: dajcie! Palce gięły się w szpony, drapieżnie unoszące się ku górze. Wołanie rosło. Dajcie mi wszystko, co stanowi o szczęściu człowieka. Prędzej, o prędzej, zanim to, czego pragnę, przestanie mię pociągać.
Ale czyjeż ręce miały dawać, jeśli wszystkie drgały pragnieniem grabieży? I jęk rósł, szaleństwo ogarniało ludzi, chęć przemocy, krwi, wszelakiego gwałtu narzucała się ich zbuntowanym duszom. Groza ogarnęła Pawła. Widział już pożogę nowej wojny, orgię wyzysku, okrucieństwo silnych i nędzę deptanych. A wszystko to w imię jednego okrzyku. Pragnę, by mnie dawano. W szaleństwie pożądań ludzkich mieści się ich cierpienie, zrozumiał ślepiec. Oto chcę dawać, bowiem dając, biorę dla siebie to, co stanowi istotę szczęścia, wyzwolenie z pragnień. Tylko ten, kto nie pożąda niczego, posiada wszystko, bo posiada siebie. Ale trzebaż stać się aż ślepym na planie ziemskim, by zrozumieć wielkie prawo przyczyny i skutku i by światło prawdy szerokim strumieniem wlało się w zdumioną radośnie duszę. Pewnego dnia jeden z przyjaciół Pawła przyniósł mu skrzypce. Ślepy z drżeniem dziwnego wzruszenia dotknął rękami strun. Zawdzięczały cicho, boleśnie. W jęku tym posłyszał sam siebie. Oto jest, jako te struny, rozpięty między ziemią a niebem. Żyje pragnieniem wydania z siebie najdoskonalszej melodii, wyzwolenia z duszy tego, co tam drga utajone, a przecież potężne i żywe. Gdzie ręka, która uderzy w te struny i wygra pieśni nad pieśniami? Gdzie mistrz, który zrozumie duszę tych strun? Ty sam, tylko ty sam jesteś mistrzem, jesteś ręką kładącą się ukojeniem na rozedrgane struny. Nie ma nic poza tobą. Wszystko, od skargi drżącej na dnie otchłani, aż do radosnego hymnu na cześć szczęścia, płonącego jak ognista łuna na czystym błękicie nieba, wszystko jest w tobie. Szukaj, badaj, poznawaj siebie. Skąd idą te słowa? Zapytał zdumiony Paweł. Z wnętrza twej własnej duszy. Czyż może być źródło bijące dla ciebie, a będące gdzieś poza tobą? Więc czemże jest moje ja? Duszą twej duszy, mistrzem i nagrodą, odwieczną iskrą Boga.
Zwolna, krok za krokiem, Paweł poznawał siebie. Skrzypce stały się wykładnikiem jego zwycięstwa. Nauczył się zlewać w jedno z melodią, którą wyczarowywały blade, smukłe palce. Zrozumiał duszę tonu, bogatą możność wyzwolenia z siebie czegoś, czego w żadne słowa ująć niepodobna. Gdy skrzypce jego łkały, zlewając się z ukojnym szumem złotych, ciężkich kłosów lub dostojnym pogwarem majestatycznych drzew, Paweł nie wiedział, czy mówi z niego szczęście, czy ból, nie pojmował bowiem już granicy między jednem a drugiem. Na szczytach, gdzie trwał, nie było już wschodu ni zachodu słońca, była jasność i radosne, doskonałe obcowanie z pełnią wszechbytu. Nie wiedząc o tem, stał się ośrodkiem promiennej radości dla innych. Przychodzono, gdy grał, aby słuchając jego przedziwnych improwizacji, uciszać niepokój własnych myśli. Promieniował pogodą, zrozumieniem, ciszą letniego zmierzchu. Ręce jego dawały więcej niż bogactwo i więcej niż szczęście. Dawały bowiem pokój. Raz głuche łkanie złączyło się z cichemi tonami skrzypiec. Paweł nie przerwał swej pieśni. Z nizin rezygnacji wiódł smutną duszę na szczyty radosnej spokojności. Grał długo. Płacz ścichł, ale on grał jeszcze. Szarpaną bólem duszę uczuł pod swemi drżącemi palcami. Uderzał w struny, a przecie czuł, że uderza w żywe, tętniące serce. Czyjeś ręce lekko, pieszczotliwie spoczęły na jego ramionach. Odłożył skrzypce i miękkim ruchem zdjął z siebie subtelny ów ciężar. Dzięki ci, Pawle. Ach, to ty, Inga. To ja. Przywróciłeś mię życiu. Było mi tak źle, że myślałam o dobrowolnem stąd odejściu. Odejścia nie ma, Inga. Jakże potrafisz wyzwolić się od własnej duszy, która ból swój poniesie z sobą wszędzie? Więc nie ma wyzwolenia? Jest, to jest, ale w nas samych. Nikt ci ciężaru nie ujmie, jeśli ty sama nie przygarniesz go do piersi, prześwietlając miłością. Wówczas wyzwolisz się od bólu, odpłynie od ciebie, jak odpływa ciężki lodowiec ze szczytu góry, naświetlony palącymi promieniami słońca.
Gdybyś wiedział, jak bardzo mam zranione serce. Może to tylko miłość własna. Nie rozumiem cię, Pawle. Serca nie można zranić, jak nie można przesłonić słońca, miotając weń najcięższymi chmurami. Ono świeci zawsze, przygasa tylko dla tych, którzy między siebie a światło zasuwają przeszkody. Wyzwól serce od samolubnych pragnień, a zniszczysz istotę cierpienia. Więc przebaczyć zdradę? Ukochać nie jego, a nawet nie jego duszę, ale życie jego duszy. Ukochać znaczy wyzwolić się od siebie. Wówczas nic nie zamąci szczęścia takiego uczucia. Tyś się wyzwolił od siebie? Tak, zrozumiałem, kim jestem i to dało mi pełnię szczęścia. Kiedy stało się to, Pawle? Wówczas, gdy ty odeszłaś ode mnie, zostałem sam i w tej samotności odnalazłem swą duszę. Nie wiedziałam, że cię ranię. Rany, które przeorują duszę, dozwalają światłu prawdy przeniknąć w najtajniejsze głębie ducha. Bez cierpienia nie byłoby tego rozwarcia się ku przyjęciu promieni zrozumienia. Dlatego, o Ingo, błogosławmy nasze cierpienia. Blademi ustami spoczęła na jego ręce, a potem szepnęła: Błogosławmy miłość, która niezrozumiana przynosi ból, ale otwiera ku pełni. Piękne to krótkie, ale ładne, mądre. Dziękuję, cieszę się, że to znalazłem. Bardzo ładne. Miłego dnia.